Dzień dobry, tu ekipa telewizji Czarny Koń. Dobry, chcielibyśmy panem przeprowadzić wywiad. Kim pan właściwie jest? Co pan nam może o sobie powiedzieć?
A jestem majorem
Mhm.
Ludowej Armii Polskiej. Yy, niestety mojego nazwiska i imienia nie dowiedzą się Państwo przez nich, ale mogę opowiedzieć coś niecoś o swoim ekscytującym żywocie.
Słuchamy.
No więc tak. Yy, zaczęło się, moja przygoda z wojskiem zaczęła się od roku czterdziestego piątego, kiedy to wstąpiłem do armii Beringa. Jeździłem na czołgach. Mój y, pradziadek walczył w ruskiej armii, ale ja uznałem, że muszę iść w jego dobre ślady i walczyłem razem z naszymi braćmi Sowietami. Prawda, później awansowałem coraz wyżej, coraz wyżej, a stałem się oficerem politycznym. Zdaje się, że pan ma mój pistolet.
Chwila. A tak.
Dziękuję. Proszę go nikomu nie pokazywać.
Dobrze.
No więc yy, awansowałem, stałem się oficerem politycznym. Spotkałem takiego pana pułkownika. Zaraz, jak on miał? Nie pamiętam. Jakiś taki pan pułkownik sobie z, z wojewódzkiego jakieś rzeczy ściągał. Nie pamiętam. Yy, no więc yy, spotkałem go. Dostałem wiele odznaczeń, które pokażę wam państwu innym razem. Tutaj jest jedno z nich z panem pułkownikiem. Gdzieś byliśmy chwila. Gdzie to było?
Pan pułkownik mówił, że w Finlandii.
A, tak. Walczyliśmy na froncie. Tak, w Finlandii. E, no więc, e, co dalej? Tutaj jest jednostka, w której służyłem do niedawna. Teraz mnie przenieśli do Kołobrzegu.
Mhm.
Prawda? Tam e, Westerplatte broniłem. Tak. E, przepraszam, e, pomyliło mi się. Tam byłem. E, no, no dobrze. Do widzenia.
Widzenia.